Pewno nie oddadzą pola bez walki, więc będzie mocny bój.
George jest smakoszem. George jest podróżnikiem. George jest ciekawy świata.
O, to ogniwa słoneczne. Przetwarzają promienie słońca w prąd, pamiętasz?
Sympatyczna małpka pomaga dzieciom na całym świecie odkrywać małe i duże sekrety wokół nas.
Głęboko pod ziemią jest woda, George.
To odbite światło grzeje. George, jesteś geniuszem!
Ciekawski George w sobotę i niedzielę podwójna dawka zabawy i śmiechu. Na dzień dobry o ósmej i na dobranoc o osiemnastej. Tylko w Polsat Rodzina.
Ta Ewa to nie jest ta, co skradła nam raj. Przeciwnie, raj daje nam, gdy chodzi o smak. Niebo smaków to jest to, czego pragną wszyscy.